Siemanko, tutaj mister Onion, a ze mną dzisiaj jest...
Luaner.
Tak, tak. I to? No i było taki karambol. Dowiedzieliśmy się, jak dodawać, potem ja dodałem jego do mojej wyspy, potem on do mnie, no i obie, no i obydwie wyspy się usunęły, więc teraz gramy tylko na jednej, wspólnie. I to jest odcinek czwarty cebulkowego Skyblocku. Tak.
Właściwie powinien być pierwszy.
Nie! U mnie to jest czwarty.
Okej.
Ała.
Okay. Się suń.
Nie.
Okej, widzę twój nick.
O, siemanko. No, ja mam deski, ja mam deski. Dzięki. Nie! No i przez ciebie też straciłem drewno. Dziękuję. Naprawdę.
No, no nie ma za co.
Dziękuję.
Weź dobre bez...
Dobra, na poważnie. Zostaw te drewno, nie przerabiaj. Bo się jeszcze przyda.
Przerobię.
Nie, przyda się. Przyda się takie zwykłe.
Nie!
To nie. Ma światełko.
Mam, ja mam światełko. Będzie bardzo dużo światełka.
Ja kopię. La, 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 la.
Ha! Ha, ha, ha.
A ja mam pochodnie. O, zniknęła.
Okej. No, crafting box.
Nie!
Co ty tam robisz?
Kopię.
Kogo?
Hmm.
Spał?
Nie gadaj. Fajne.
Kurde, wyżarło mi Janinę.
Już mamy.
Co?
Ja mam. Co ty tam odpalasz T N T?
E.
Nie. O osiemnastej czy o dziewiętnastej?
E.
Nie wiem.
<laughs> Ania się bawi, tak.
E. E.
Będziemy.
E.
Eee.
E. E.
Lubię światełka. To jest światełka mamy.
Kto ma światełko?
Zabójstwo dziewczyny, niebezpieczne znajomości,
Niebezpieczne znajomości.
Ej, dobra, ja ci dam łopatę i kilof zrobię, okej?
Dobra. A ja cię z... Ten, jak to się nazywa? Wyrzucę z wyspy. Mimo że to twoja, ale kogo to obchodzi? Daj mi... Nie! Nie mieczykiem! Nie mieczykiem! Moja dupka jest czerwona, moja dupka jest, jest pomarańczowa i ma taka zostać, a nie czerwona. Dasz mi to w końcu?
Okej. To będziemy...
Dawaj.
Weź.
Ła! No to ty mi to daj!
Na Wspólnej.
Dobra.
O dwudziestej pięć.
Musimy zrobić na potwory.
E, mob, mob grinder?
No.
Dobra.
Ja będę zbierał, będę robił podstawę.
To nie rób.
Co?
No to twoja wina, że będziesz robił podstawę. A ja mówię, żebyś nie robił.
Eee, nie.
Ała.
Dobra.
Uderzyłem się.
A tu, a poka, na jakim ja gram? Na łat. A czemu się robią tu potworki w nocy?
A bo to ty... Robią? Nie, w nocy nie wiem czemu.
A gdzie będzie ta podstawa? Może wykop wyspę i zrobimy tą podstawę.
A gdzie... No, zrob... wykopę tą.
Tak jak wcześniej wykop.
Ja kopę.
Czekaj, powiększę, powiększę ten.
Najpierw wykopmy tak, że będzie tylko generator i to, to ten pokoik z tym bedrockiem, okej? A potem zaczniemy powiększać jakoś.
Okej.
Ale musi zostać generator, nie naruszony.
Jaki po...
Bo jest najważniejsze.
Musimy tu drabinki zrobić, to ja idę zrobić. A nie, jak pamiętasz, jak wcześniej robiliśmy?
Mhm.
To nie rób tak. Yy, bo...
Wiesz co? Dobra, pamiętasz jak wcześniej robiliśmy? Tak. To nie rób tak. A mogę taktować? Czyli tak, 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 tak.
Nie.
O, wodzia. Właśnie. I tak z drugiej strony y, y, ten, nie, y, ja ci będę mówił, kiedy tutaj będzie się lała woda, bo ona nie może się lać, bo wtedy to się zepsuje. Muszę kończyć odcinek. Wiesz co, naprawdę muszę kończyć odcinek. Chodź się pożegnamy.
Taki krótki?
No tak, bo mnie rodzice wołają.
Ej, to weź, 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 weź. Yy,
To będzie dopiero część pierwsza.
weź się, weź. O, słucham. Chodź.
Czekaj.
Dobra, tu, tu, dobra.
O, dobra, to się... Czekaj, ja przejdę trochę o tu.
Tak, to taki krótki.
No to tu.
Okej.
No to tu. Dobrze? Czekaj. O, o tak, o tak, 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 tak.
Dobra.
Uwaga, no to, to był kolejny odcinek Cebulkowego Skyblocku, dokładnie to czwarty. Tutaj jest trochę dużo zmian. Dlaczego trzymasz miecz, a masz, a masz, ty, ty zły, ty zły. Subskrybujcie, lajkujcie. Dzisiaj jest trzeci dwa tysiące trzynasty grudnia oczywiście. Kto ma urodzinki, wszystkiego najlepszego. Cześć i czołem, cześć, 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 cześć! I narkę.